Także siemaneczko, z tej strony Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku oczywiście macie do wygrania sobie skinka, łapka w górę, subek, komentarz, jeżeli chcecie sobie zgarnąć skinka, to co najważniejsze, obejrzyjcie materiał do końca. Na środku materiału, może na końcu, może na początku będziecie mieli ukryte hasło, jeżeli napiszecie to hasło, to kilka osóbek sobie jakieś małe upominki ode mnie dostanie. No i pamiętajcie o tym, że wpisując sobie tutaj kodzik WEROETY macie 10% do depozytu, 2 zł na start. No i mordeczki, patrzcie, mamy też rozdawanie prezentów, będę dzisiaj mówił trochę ciszej, bo wszyscy śpią, nagrywam to o drugiej. Patrzcie, proszę Państwa, dalej wszystkie 10 skinów aktywne dla Was. Tutaj 4 ostatnie się wylosowały, ale dalej macie USP-czka bardzo fajnego w StatTraku, dwie fajne koski, rękawice, więc naprawdę jest o co tutaj sobie walczyć. Kodzik WEROETY w tym miejscu, widzowie, takie przypomnienie na początku. My w dzisiejszym materiale co będziemy robić? Dzisiaj w dzisiejszym materiale będziemy sobie testować skrzyneczki po 100 zł. No i spróbujemy takie skrzyneczki sobie przetestować i zobaczyć po prostu, czy z takich skrzyneczek też fajnie dropi, czy nie. Więc pierwsza skrzynka Headshot Case otworzona 3 razy, to teraz sobie ją otworzymy 3 razy na boost modziku. To będzie taka wróżba, no i potem pójdziemy sobie już na batelka testować, które są najlepsze do batlowania. Tutaj na boost modzie 254 ziko, no to spróbujemy jeszcze raz w takim razie, jak tak słabiutko dało. No czy dało trochę lepiej? No trochę lepiej na pewno dało, no ale czy jest to dobre? No jest to średnie, jest to średnie. W takim razie idziemy sobie tutaj na batelka. No i co? Skrzyneczki do stówki sobie będziemy dzisiaj testowali, więc trochę tych skrzynek mamy. No i myślę, że skupimy się na tych skrzyneczkach Dead Case, Jewelry Case, Frostbite Case. Można powiedzieć, że to lekko przekroczy, ale na sam początek myślę, że ta eventowa skrzynka 10 razy niech sobie pójdzie, 840 zikaczy, więc naprawdę dość sporo za 10 takich case'ów. No ale chcieliście też, żebym przetestował właśnie case'y za stóweczkę i zobaczył, czy coś fajnego będzie z nich wylatywało, więc testujemy. 84 zikacze, czy ta skrzynka odda jakiegoś fajnego skina, może jakąś ładną kostkę, zobaczymy. No i co, pamiętajcie, oglądajcie materiały do końca, kluczowe słowo gdzieś tam w materiale zawsze jest ukryte, więc po prostu nie opłaca się przewijać tego materiału, no bo jak przewijacie, to spada mi oglądalność, nie przewijacie, jest wtedy git, jest wtedy po prostu fajnie i lepsze skiny są dla Was do zgarnięcia na razie. No my sobie tego batelka nie zgarniemy, ale 6 skrzynek nam zostało do otworzenia i zobaczmy sobie jeszcze raz powolutku. Na razie bez żadnego wow, na razie bez żadnego wow, więc to mnie, słuchajcie, troszeczkę tutaj odpycha od tej skrzynki, ale spokojnie, 4 case'y nam jeszcze zostały, więc może chociaż jeden taki niesamowity skinek by tutaj dropnął i by zamknął nam jadaczkę. Fajnie by tak było, jakby się wydarzyło, no na razie się tak nie wydarza. 30 zł przewagi u bota Rosso, więc lekka ta przewaga jest niestety. Teraz dobre skiny poleciały, dla nas najgorszy, dla nas najgorszy. No i tutaj przewaga jest dość spora, ale może emeczka dobry stan? Ajajaj, blisko było, blisko było. No słuchajcie, nie najgorzej, nie najgorzej, ale myślałem jednak, że będzie troszkę lepiej. Myślałem jednak, że będzie troszkę lepiej. Dlatego, no co, spróbujemy na boost modziku tej skrzyneczki 10 razy w takim razie. No dzisiaj sobie porobimy grubsze bitwy. Chcieliście też, żeby po prostu taki odcineczek zrobić, więc coś takiego Dla Was będę robił. Piszcie pomysły. Kluczowe słowo tego materiału to jest napisanie, kurczę, no, czy oglądacie mnie na bieżąco, albo od kiedy oglądacie mój kanał. Od kiedy oglądacie mój kanał, to jest kluczowe słowo. Kto napisze, no to będzie miał szansę wygrać sobie jakiegoś skinka, dwie osóweczki, myślę, że jakiegoś skinka luźnego, mniejszego dostaną, więc polecam bardzo serdecznie. Na razie na Boost Modziku wygląda to bardzo zachęcająco i jest AWP-czka dla nas, dobry stan, minimal wear, ok. 6 case'ów jeszcze do końca, a tu mogą się dalej fajne skinki nam trafiać, więc jest dobrze, wygrywamy przede wszystkim, to jest najważniejsze. Hyper Beaścik piękny, będzie pewnie 150, tylko niestety Well Warning nam wyleciał. Ale 4 skrzynki jeszcze przed nami. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, Factory New dla mnie i dla niego, to jest dobre, to jest dobre. Bo i on, i ja Factory New dropnęliśmy. Teraz jeszcze Bodrosso sobie Factory New dropnął. Oj, na Boost Modziku. Powiem wam, że ta skrzynka jest piękna. Piękna jest ta skrzynka na Boost Modziku. Zobaczcie, jaki tutaj może być piękny proficik dla nas. Niech to będzie tylko dla nas i to będzie dla nas, widzowie, piękny battle zgarnięty wreszcie przez nas. No, Boost Modzik pięknie, Boost Modzik pięknie, skrzynka naprawdę godna uwagi. Skrzynka naprawdę godna uwagi. W ostatnim odcinku gównianie nam leciało. Dzisiaj Jewelry Case, coś pięknego, piękna skrzynka. No to co, Dead Case'ik 5 razy, myślę, że 8 razy od razu na Boost Modziku, żeby tutaj nie wydziwiać. Zobaczymy, czy pobije skrzyneczkę Jewelry. Chyba tyle samo kosztują, 84 ziko mi się wydaje, więc tu będzie na Boost Modziku 168. No i zobaczymy, dodajemy sobie bociki, pyk. Tutaj bierzemy kosteczki, body samu, bot Adrian sobie wjeżdża. No i sprawdźmy, co tu się dzieje. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Czy się chwieje, czy się nie chwieje. Let's go. Zobaczmy, 7 skrzynek przed nami. Jest USP Check-in Confirm niestety u bota i samu, więc to mnie troszkę niepokoi. Hyperbeścik, ok, 110. Co dalej? Co dalej mamy mordeczki? Co dalej mamy mordeczki? Mamy, słuchajcie, skaucika, ok. No okej, zobaczmy. 4 case'y do końca. Na razie wygląda to szczerze mówiąc fatalnie. Ta skrzynka Dead Case, oj, nie polecam, nie polecam, chyba że zaraz coś niesamowitego dropnie, ale Dead Case'ik dzisiaj zawiódł. Tutaj widzę, że lepiej no bo tutaj samo, no ale to i tak nie jest żaden taki dobry trafik, że jakiś taki niesamowity skin tutaj wyleciał, więc szkoda, więc szkoda. No okej, no nie mamy wygranej, ale jeden batelek wygrany najważniejszy, więc to jest pięknie. No to co widzowie, no to może jeszcze by tutaj coś fajnego machnąć w tym odcinku. No i co, no to mamy jeszcze skrzyneczkę USP-czek, więc w sumie jeszcze przetestujmy sobie tą skrzyneczkę USP-czek i M4. Niech będzie 8 stówek, 4 gracze, 4 gracze, standardowy trybek. Zobaczymy jak tutaj, czy jakiś print streamek, czy jakiś USP-czek nam poleci. Oby, oby. No i na sam koniec jakiegoś mocarnego battla sobie pachniemy, czemu by nie. Zobaczmy, standardowy trybek, USP-czki lecą i u każdego USP-czek, więc tutaj spoczko.
Zobaczymy, co dalej. Dalej USP-czek tylko dla nas, więc jak najbardziej jeszcze lepiej, bo Well Warning nam wyleciał, więc fajniejszy stanik niż u mojego rywala. No tutaj u bota Alexa pewnie zaraz poleci, dobra. No i co? No i USP-czki nam... Uuu, la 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 la. No niestety nie dla nas, nie dla nas. Najlepszy USP-czek, King Confirmed. Niestety drugi raz jeszcze u bota Rosso, ale to my, słuchajcie, dalej mamy szansę. Jak tutaj jakieś kałaszki, emeczki by nam leciały, byłoby fajnie, tak to nam gówno poleciało. My się oddalamy od zgarnięcia tego, oddalamy się od zgarnięcia tego, ale powiem wam, że to może być ok, jakby jeszcze kilka jakichś fajnych emek wyleciało. No tylko nie dla nas, tylko nie dla nas niestety wylatują te emeczki, więc to mnie niepokoi. No, Hyperbeastik w słabym stanie, w słabym stanie Hyperbeastik, ale dobry batelek to będzie, to o, tutaj jakby coś wyleciało, byłby dobry, no taki pół na pół batelek, pół na pół batelek, mogło być trochę lepiej. Mogło być trochę lepiej, no dobra. To jeżeli tamtego battla wygraliśmy, to możemy przyszaleć, dlatego Luxuriusek. Ile? 6 razy, naprawdę mocno, naprawdę mocno, naprawdę mocny battle. Skrzynka Luxurious. Ile razy? 6 razy. Coś mocniejszego, coś mocniejszego w dzisiejszym odcinku. Żeby to trochę urozmaicać, pokazywać wam czasami też te droższe skrzynki, czy tutaj nam coś machnie, czy nam nie machnie, bo te najdroższe, no wiadomo, że to jest największa szansa na jakieś fajne skiny, dlatego chcemy coś też upolować. Chcemy coś też upolować, na razie to upolowaliśmy totalne gówno, nic nie wyleciało z Luxuriusa, to naprawdę potrafią mocne skiny lecieć, zobaczcie, no te, chociaż ten Case Hardened jeden jakby wyleciał, bo ten Case Hardened, który tutaj dropi cały czas, oj, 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 no i rękawice, ale spokojnie, spokojnie, dwie skrzynki jeszcze są i jest szansa, teraz szansa jest, oj, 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 jakby ta emeczka nam wyleciała, to tak, ale tak to niestety przegrywamy, przegrywamy ostatniego mocarnego batelka, szkoda, szkoda, ale co? Ale zagramy sobie jeszcze jednego w takim razie bateleczka, posprzedajemy i spróbujemy jeszcze jednego mocnego batla zagrać, albo się uda dzisiaj coś fajnego zgarnąć, albo będzie kał, albo będzie kał, widzowie. Standardowy trybek GameStonik, proszę Państwa, GameStonik sobie wjeżdża i liczymy na jakąś fajną kostkę, liczymy na jakąś fajną koseczkę, jak najbardziej. Vero tutaj przygarnia kostkę, jest zadowolony, idzie spać, i jest klasa, i jest ok, jest naprawdę ok, pierwszy traf spoko, teraz żeby moi rywale nic mocnego nie dropnęli, sobie to zgarniamy, oj, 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 mamy to, mamy to, widzowie, piękny battle na sam koniec, dziękuję bardzo. Jeżeli wam się odcinek oczywiście spodobał, łapka w górę, subek, komentarz, skinek do zgarnięcia, wiadomo, dla was. No i przypominajka, skinki dalej czekają na zwycięzców, tutaj kodzik VEROET, wtedy możecie sobie zgarnąć właśnie te skinki stąd. Trzymajcie się, siemanderko, yo!